Jesteśmy dzisiaj na trasie w Niwiskach. Co prawda pracujemy nad drugą jego częścią, jej częścią, no ale jakoś tak się stało, że pierwszej części nie udało nam się nagrać. Mamy wyznakowane piętnaście szesnaście kilometrów początkowego dystansu. No i teraz jedziemy dalej. Jedziemy w stronę e, Moreny Polodowcowej, o której tak wielokrotnie wspominałem. Na razie nic nie zapowiada tego, co mogłoby nas znaleźć, spotkać. No ale cóż, trzeba sprawdzić, jak to wygląda. Mamy tutaj kilka pomysłów opracowanych wspólnie z chłopakami z Mielca. E, A i będziemy badać sprawę, czy będę badał sprawę, jak wyglądają słynne single pod Mielcem. Wygląda na to, że mamy zjechany niemal cały trak, niemal całą trasę wyścigu w Niwiskach. Wyszło tego coś około pięćdziesięciu siedmiu pięćdziesięciu pięciu kilometrów. Sporo singli, sporo fajnych pokręconych ścieżek, trochę dojazdowych szutrówek, no trochę piachu, ale pewnie to już sami przed chwilą zobaczyliście. Trzeba jeszcze go trochę doszlifować, trzeba jeszcze dograć łącznik fulla z halfem, no ale co, ale powoli, powoli trasa nabiera kształtu. Zapraszam Was ósmego maja do Niwisk.